E.N. D.S Sensei, fenomenalnie czuję się w tej rap grze. To moje kochane bloki, te miejskie talenty, moje ziomy jak czarne owce. Wyprowadzam te wersy jak pasterz nad życie, zakochany w tym państwie. Polityków mieszam z bagnem, daj mi program jako wojewódzkiego, a pokażę ci, jak się nad nimi pastwię. Ustalmy hierarchię, hieny mamy przy gardle. To mój nurt buntu poparty argumentem kunsztu. To podaj dalej to, kumplu, nasze dekle porysowane jak grindów tajle. Ale styl i technika, pamiętaj na perfekt, przyjdzie czas na siestę. Tymczasem ciesz się tym powietrzem, pierdoląc dygresję. Świat opakowany w groteskę. Jako Magrines tworzę legendę, zainfekowany tym powietrzem. W celu nie tracę z oczu sensei. Nóż pół centa nad sercem, błagałem Boga o 5 minut więcej. Więc zapierdalając ją w karetce, ale lwie wiecz, wiecz. Nie pytaj, czy uroniłem choć łezkę. Łzy mam w oczach, jak pomyślę, jak mogłem zjebać swe życie tak wcześniej. Ale teraz już nieskończoność.